Jamnika wycieramy, tak.
Tysięcy złotych łapówki członków
Wycieramy, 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 wycieramy. Tak, trzeba powycierać pana Maksika, bo był na podwórku.
Tak, ja zawsze mam wszystkie możliwości prawne, jakie będę miała, wykorzystam.
Tak, o. Tak, jest, tak, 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 tak.
Natomiast nie będę tego komentowała, wyszłam takiej zasady, że w nie komentuję.
O tak, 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 tak.
Jak się wszystko zakończy, to no wie pan, no, y, moi przyjaciele nie uwierzą,
Tak, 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 tak. Tak, a instrukcja Maksika jamnika, jak wycierać Maksika jamnika, tak.
po drugie nie uwierzą w to, że nie wzięłam. W związku z tym ja mam osobiste przekonanie, gdybym miała takie poczucie, że coś złego w życiu zrobiłam, na pewno bym nie przyjęła pana zaproszenia do tego programu, żeby komentować życie publiczne, bo czułabym się moralnie do tego no, nieprzygotowana i wydawałoby mi się to nadużyciem.
O tak. O tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Mój kochany Maksik jamnik, tak. Mój kochany Maksiński, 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 Maksiński.
Się w sumie sześć lat
Mój kochany Maksiński, mój kochany Maksiński, mój.
sześć Tak, w sumie?
No.
Tak.
Tak. O.
Ale tak przy okazji.
Super Maksik?
Ładne, co pani powiedziała, bo gdyby tak każdy brał pod uwagę a taki fakt, że jest oto prawomocnie moralnie przygotowany do tego, żeby komentować życie publiczne, to w studiach byłoby pusto.
Tak? Super Maksik? Tak? Maksik super? Super Maksik? Tak, super Maksik, super, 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 super. Och, tak.
Puste to chyba Oj, byłoby pusto.
Oj, tak, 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 tak.
Osoby, które tak Ale pani telewizję lubi. To ja.
O, tak. Tak, już tak, jeszcze trzeba się samemu powycierać. Samemu.
Do, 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 do papieru.
O, tak.
Chcę się odnosić do tego konkretnie procesu, o którym przed chwilą mówiliśmy, ale pan mnie zainteresował
Powycierać się samemu. O tak, tak, Maksik to jest super Maksik.
Chodzi o pewne reguły. Zeznanie byłego szefa P Z U.
Taki super Maksik, że coś niesamowitego. Najlepszy Maksik pod Maksikiem słoneczkowym, tak.
P Z U pani tam nikogo nie, nie wyróżniła.
O tak.
Zostawmy to, nie o to mi chodzi.
O.
On zeznaje tak. Innych pytałem posłów danej ziemi.
Super Maksik, super. Maksik super.
Nie tylko polszczyzna, ale w ogóle Polska, tak?
O. Tak jest, tak, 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 tak.
O kandydatury na poszczególne
Tak, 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 tak. Trzeba się powycierać samemu, tak.
No to brzmi jednak dość ciekawe.
O.
Ja swoją drogą jestem ciekaw, czy wszystkich posłów danej ziemi, czy tylko partii rządzącej.
Tak? Już? Już, panie Maksik?
Jeszcze same pani cytuję w pewnym miejscu.